Witam serdecznie, WG Kosakowo. Dzisiaj drugi locik treningowy, 70 km. Tylko że tam jeden tym małym śmigłowcem tu przeszkadza, praktycznie wypuścić może odleci, bo tu nadlatuje co chwilę jakiś nienormalny. Jest gołębi, myślę, ponad 1000, w granicach 1000. Tak jak powiedziałem, 70 km, drugi lot treningowy moich gołębi i kolegów. Wszystko robione według norm, koszowanie, praktycznie bez zgromadzeń. Za chwilę startujemy, tylko no muszę się upewnić, że on tu zaraz nie wróci, bo strasznie nisko tu latał, wszystko przepłoszył. A tu jeszcze chwilę temu chodziły zające i żurawie, ale on je no niestety przepłoszył. Startujemy za dosłownie parę minut, 70 km. Myślę, że locik powinien być udany, bo to jest, mówię, 70 km. Pogoda jest ładna, jak na gołębiarską pogodę. Wiaterek sprzyjający, czyli jak na drugi lot treningowy bardzo dobre warunki. Za chwilę startujemy. Nie słychać go, chyba dalej odleciał. Ale jeszcze moment, bo on tu moment zaraz może wrócić. Tak jak wcześniej wspomniałem na pierwszym filmie, nie wiadomo co jeszcze z lotami. Kolega z Związku Kynologicznym, czyli praktycznie pierwsze wystawy psów są zaplanowane na czerwiec, czyli oni tam coś w tym kierunku może więcej wiedzą, czyli ja podejrzewam, że może nasza sytuacja będzie bardzo podobna. Dobra, startujemy. Nie ma go widać ani słychać. Czyli mówię, 70 km, 70 km w granicach 1000 gołębi. Startujemy. Dobry lot. O, to jest pięknie. Czy tu się wszystko otworzyło? Tu się wszystko otworzyło. Tu też. <clears throat> Aż kurzu mamy. No gołębie muszą odchodzić w tamtym kierunku, gdzie odchodzą.
Bardzo szybko odchodzą w kierunku domu chyba. Chyba że będą krążyć. Nie wiem, czy to widać. Tam idą całą grupą, całkiem inaczej niż w poprzednim locie, bo na poprzednim się porozbijały na trzy grupy i tak też przychodziły do domu u kolegów. Tu na razie jedna grupa. No, są kawałek oddalone, ale słychać jak lecą. O, tu jeszcze jakieś wyskakują. Cztery. A tam jeszcze siedzą w koszach jakieś łobuziaki. No. Do domu, do domu. O, tu siedzi, ale wyjdą. Jeszcze je widać. Robią kółka. O, gdzieś mamy kruka. O, zniżyły się za drzewa. Poszły na dom. A ja teraz te wygonię. Do usłyszenia. Dobry lot.